No dobrze, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Grand Theft Auto San Andreas. Poprzedniego odcinka nie było, zapominamy co było, co było wcześniej, bo parę faili się przydarzyło i to naprawdę takich śmiesznych. E, <clears throat> Przepraszam. Ja bym sobie skoczył mm, teraz do Ammunition, ale najbliższe... Najbliższe, no właśnie, no właśnie. E, trochę daleko, chociaż forsę mamy, wiadomo. E, ale bardzo daleko, bardzo daleko to... Dlatego nie, nie lubiałem tych wielkich miast, bo no daleko to są jednak e, przestrzenie e, między, wiadomo. E, uznajmy, że pozbieramy sobie w misji bronię, bo mam nadzieję, że to będzie misja na strzelanie, bo ostatnio tym się strzelaniem nie popisaliśmy, przynajmniej z auta. E, ostatnio wygraliśmy u Bookmachera, wygraliśmy. Ja miałem taktykę. To była formalność tylko. <laughs> Ale tak, trzysta tysięcy. sto tysięcy już przeznaczyłem na szczytny cel, czyli nowa posiadłość. Teraz jedziemy sobie tutaj. Jedziemy sobie do naszego biznesiku. Schowam ten samochód, bo się przyda na później. Jedziemy do naszego biznesiku i zobaczymy, co teraz będzie za misja, bo już poznaliśmy wszystkich z syndykatu Loco, których mieliśmy poznać, więc teraz się będzie cieka- ciekawiej robiło.
Partner.
Jizzy, what's going on?
Well, my business associates, they need a little assistance, and I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. Excuse me, partner, I got a call coming in. Arrivederci.
Ja wiem, ja wiem, co to jest za misja. Fajna misja. Myślałem, że to będzie jakaś tam misja związana z rozbijaniem syndykatu Loco, bo my chcemy rozbić tą całą mafię, tą całą szajkę. Bo wiadomo, Mike Torino jest mocno w to powiązany. Jakiej nie przewozi? Zobaczcie, tego sobie nie... Tego sobie nie daruję, pozbierajmy.
Too kind.
Kasik do mnie. No i tu weźmiemy też. Co do złotóweczki. Co do, do, co do dolarka, przepraszam. Nie złotóweczki. Ostatnio natknąłem się na taki poradnik z bookmacherem. Aha. Dobra, tego nie, nie kompenduję. Ostatnio nat, natknąłem się na taki poradnik związany z bookmacherem w San Andreas. I... I tam gościu mówił złotówki. Ten poradnik był sprzed dziesięciu lat? Coś takiego? Nie, nie pamiętam. Ale dobra, jedziemy sobie na tą misyjkę. Jest, to jest sedan. I co dalej?
Man, where the hell everybody anyway?
Ah, hey, you a pinche Juda or what?
Uh, what the hell?
You think you can mess with me? I, I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! Uh, you think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese.
Uh, I don't know what you're talking about, man. Ah, my throat!
Who you working for?
Nobody!
Turn around and look at me.
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man.
<laughs> I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that.
Are you boys done playing around?
Yeah, we're straight, vato.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go.
You heard what Jefe said.
Jedziemy, oczywiście jedziemy. Ym, do furgonetki, bo to będzie chyba ta misja związana z tym... Yy, z tym torowaniem drogi, tak? Yy, to jest dobre, to jest dobre, naprawdę ciekawe. Pobawimy się. Ale trzech, ale trzech panów w samochodzie i milczą? Coś mi się nie podoba, szczerze.
Get out and grab a bike. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we make it worth your while.
Do fabryki. Do fabryki, wiadomo jakiej.
We're watching you, kid.
Simon, ese, we're watching.
Wiadomo jakiej fabryki. Yy, o, ho, ho, zobaczcie, jaki arsenał nam tutaj chłopcy skombinowali. Nie no, fajnie, fajnie, pochwalam. A, czyli oni tu nie będą z nami. Czekajcie, gdzie ja jadę? Do niszczenia blokad drogowych użyj wyrzutni rakiet. Oczywiście, oczywiście. Ale tym krosikiem wreszcie, wreszcie się cieszę, że, że, że czymś jadę w tej grze. Bo właśnie... Może dlatego większość ludzi nie lubi San Fierro, bo tu się trudno dojeżdża na tę misję. Gdzie w Las Venturas są dwie, trzy proste drogi.
Czekajcie. I teraz tobie hedzika. I do widzenia. Sprzątnij następną e, blokadę. Ale tej, tej sobie okazji nie, nie zmarnuję. Biorę, biorę co to tu zostawi chłopiec. Jedziemy, jedziemy dalej. Czy to są Donangi? To jest chyba Danang Boys, co? To ugrupowanie, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, czekajcie, lecimy. Prosto w łeb. <laughs> Prosto w łeb. A co, już? Już nie broni? Już, już tutaj, zobaczcie. Podjedziemy sobie tym, tym krosikiem. Nie ma, nie ma nikogo.
You won't be needing this now.
A kacze.
It's my constitutional right, bitch.
A kacze, no zobaczcie, byśmy, byśmy zgarnęli, ale niestety. Niestety nie. Niestety. O, spadł. No widzicie, to my już do żadnego Ammunition nie musimy jechać. Na to wygląda. Bo na tej misji się właśnie, na takich misjach można dorobić. Czekajcie, bierzemy. Jeszcze tam są? Na wysokości? A hita ich. I szybko do auta. Do auta. Do, do tego, do krosika oczywiście naszego, pięknego. Pięknego Sancheza. Ale w małej odległości ta blokada. Trochę bez sensu, szczerze, powiem wam. A ciebie to.
You gonna stay cool now.
<laughs> Nie, głupo, głupio zrobiłem.
Back in my squad car.
Głupio trochę zrobiłem. Dopilnuj. Ostatnia blokada, no to były dwie ostatnie, dobra. Chodź furgonetko. A mogłem pozbierać sobie broń.
Widziałem tu tego... Tą M P pięć, widziałem ją. Ale nie zdążyłem zgarnąć. Teraz to nie kom-, nie chcę komentować nawet. Co teraz zrobiłem. Za gościu. Dobra, czy tam nic nie ma? Pilnuję, pilnuję. Wow, ale furka, co? Chciałoby się wziąć. No chodź. No i widzicie, chłop nie dostał ani jednej gwiazdki nawet.
Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'ma get out of here.
No dokładnie. Pryskamy stąd. Nagroda dziewięć tysięcy i trzy gwiazdki, jak się okazało. E, a zaraz misja dość taka, powiedziałbym, przez wielu nielubiana, związana z... Czekajcie, tu sobie zapiszemy. Związana z Crashem. Jest noc. Próbujemy. Tropem pismaka.
Hey, C J. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
Oh.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on the, uh?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
No, ten Penny ukrył na pobliskim placu karabin wyborowy. E, ja sobie, ja w sumie mam ten, ym, snajperkę, ale nie, ja sobie zostawię jeszcze. Ja sobie ją zostawię, tą snajperę. Weźmiemy sobie jeszcze kolejną. Żeby jak najwięcej tych snajperek mieć. Reporter znajduje się na Cranberry Station.
No to jedziemy do pociągu na Market Station. Długa droga przed nami. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, więc... No jedziemy jak na razie. To jest dość łatwa misja. Więc jedziemy. Yy, czy przyspieszyć, wyprzedzić już i pojechać na market? Nie pamiętam czy... Yy, nie pamiętam czy tu nie było takiego czegoś, że failuję. Ale tego już naprawdę nie pamiętam. Z tego co wiem, tu będzie jechał pociąg, za którym jeśli pojadę, to on jakoś dziwnie skręci, bo to była taka cieka- ciekawostka, co? Zobaczmy, czy on tu będzie? Jedzie? Nie. No czekajcie, czekamy. Nie, chyba nie ma go. Ale szczerze, no właśnie, jak ci gracze tak yy, odnajdują te ciekawostki? Kto by pomyślał, że jakby tu jechał jakiś pociąg... No właśnie, to jest ten pociąg, zobaczcie. To jest ten pociąg. Kto by pomyślał, że jak pojedziemy za jakimś pociągiem, to, to on jakoś dziwnie skręci. No to trzeba mieć łeb, żeby wymyślić coś takiego, co? Znaczy, żeby wymyślić nie, ale żeby się jakby... No nie wiem jak to ująć. Jakby wym- wymyślać w sumie, no wymyśleć, że takie coś mogło zostać wymyślone. O to mi chodzi. No ludzie to jednak kreatywni są. Yy... Kolejny jakiś jedzie tutaj. No to już chyba inny. Przynajmniej tak może się wydawać, że to inny. A może jeszcze za tym nikt nie pojechał? I może jakaś ciekawostka się kryje też za tym pociągiem? Nie no, my już doświadczeni, my już doświadczeni w tych krosikach. Ja przynajmniej. Bo się w Sampa grało i to długo. No ale wiadomo, w Sampie... Yy, no właśnie, dużo... Yy, wiele ludzi grało yy, w Sampa, w M T A, a jednak takich yy, jeżdżenia w San Andreas nie lubi. Wiadomo, przez Sampa na pewno mapa stała się bardzo mała. To jest naprawdę pewne, że mapa stała się bardzo mała. Bo mi się wydaje, yy, że jak jadę z San Fierro yy, do Los Santos, na przykład przed chwilą jechałem, w poprzednim odcinku jechałem do Montgomery yy, z San Fierro, wydawał się bardzo długa droga, ale w Sampie zdecydowanie mniejsza. I to jest spowodowane tym, że po prostu nie ma e, ludzi, nikt nie ma, e, nie ma kto jeździć i, i tak dalej. Czekajcie, my to inaczej zrobimy. Ja, ja sobie tutaj e, zaparkuję.
Tu gościu nie będzie mnie widział, co? No wysiadaj, chłopcze. Wysiadaj, chłopie. Dobra, widzę go. No chodź, chodź, chodź tam. Ja teraz tak cicho jestem, abym mógł dużo mówić. Ale ja nieraz tak mam, że... Że jak są jakieś misje na cicho, to ja tak szepczę. Ale wiadomo, klimaciku to trochę dodaje. Czekajcie, on teraz jedzie to. To już nas widzieć nie będzie. On się chyba zatrzyma tam, na górze. I przez to dużo ludzi failowało. Bo on tu się zatrzymywał. O, teraz na przykład. I bym podjechał? Bym sfailował. No ale chłop się chyba nie domyślił. Ta babka mogłaby mu krzyknąć, co? Że ktoś go śledzi. I prób- próbuje złapać. Przygotuj się, aby go śledzić. Dobra. No dawaj taksówko. Jest taksówa nasza.
Go ah! I like charity work and designer clothes.
Ojojoj. Stra- strachomierz nagle, nagle wzrósł.
I'm this old woman.
Ale też powiem wam, że ten taksówkarz go oszukał. E, bo on jedzie... E, on jedzie na to całe molo w Los Santos. Gdzie droga by była zdecydowanie mniejsza.
Duh.
Jakby pojechał inaczej.
Eyes forward next time, please. Eyes forward.
Mógł tam od razu zawrócić.
Hell out of the way, moron.
Ojej, jak podrosło trochę.
Well, hello.
Hi, cutie.
We live in the age.
No dawaj tą taksówą szybciej, bo... Najgorsza misja, no, najgorsza misja. Taka nudna trochę, co? Dużo jeżdżenia, a tak w zasadzie nic nie robienia tak naprawdę.
I thought about
Dwa szybkie strzały w głowę ze snajpery i po typach. Ale widzicie, właśnie tak, właśnie dlatego ten Penny zostawił Carla. Właśnie dlatego. Żeby załatwiał za niego właśnie takie, takie sprawy.
I can't even get it up.
Zobaczcie, teraz za daleko.
Here you go.
Za daleko. Ja muszę się skupić, wiecie? No właśnie, jedzie na to molo. Mógł wcześniej zawrócić. Ale nie będę mówił na taksówkarzy. Tak samo Karla y, oszukał y, taksówkarz y, w tym pierwszej cutscence. W prowadzeniu. Jak jechał, y, jak jechał na, tak naprawdę na cmentarz koło Grove Street. No, bez sensu. I patrzcie, jak tutaj yy, utrzymuj dystans, a spotka się z celem, dobra. I tu też failowałem, bo zabijałem ten, yy, ten jego cel. Znaczy ten, yy, tego typa, tego reportera. Nie, chyba to dwóch typów trzeba zabić, co? Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewny, dobra. Łatwiutko.
What's up?
The cash is leaving Los Santos again.
To jest ten moment, co? No wiem.
Okay, I'm on it.
Wiem, że się wrwaliście, żeby to, żebym to zrobił, aż w końcu nadszedł ten moment, gdzie zrobimy sobie to, bo wiem, że chcieliście, żebym to w końcu zrobił. No to znaczy, może nie chcieliście, ale w ogóle mnie ciekawi, ile dostałem za to gotówki, bo nigdy tego nie robiłem. Chyba raz tylko podjąłem próbę, ale to jeszcze grałem. On tu wyjeżdża z Grove Street. Będzie się chyba kierował jakoś tak prosto, więc go złapiemy. Więc go złapiemy, a później złapiemy. Ym, może po polecimy samolotem? Do San Fierro? Zobaczymy. Zobaczymy, czy dam radę. Najpierw trzeba tego, ten cel, tym celem się zająć. O, ballasy już tu. Dziwnie, dziwnie się czuję. Bo wiem, że nie powinienem. Wiem, że nie powinienem. O! To, to wam o, o historii opowiem. E, kiedyś, e, jak gra, e, zabrakło mi pieniędzy na lotnisko. I wiecie, co zrobiłem? Ale nie, bez jaj. I wróciłem na Grove Street. Ale bez jaj, że oni będą do mnie strzelać z drive'a jeszcze.
No bez jaj. No bez jaj. Ej. No bez jaj. Nie wierzę. Nie wierzę w tą grę. Dobra, zobaczcie, motocykl. Proszę, proszę, żeby to nie była jakaś cutscenka. Misja, wiadomo. Bo są misje różne, cutscenka. Misje różne są. Ale bardzo mało życia mamy, więc... No nie wiem, czy ja to zrobię. Najwyżej ucieknę. A fajne bronie mamy, więc bym nie chciał tego sfailować. I, i umrzeć. Chyba że trochę przyspieszymy tempo. Proszę, żeby tylko mnie nie zabili. Ale w co pozbieraj gotówkę? O co chodziło z tym?
Keep it fast, Jay.
A, to ja mam... To już wiem, o co... Zobaczcie, że już nie mam... Nie mam tych. Ale mnie przyblokowali, cwaniaki.
My car.
Nie, ja, ja wezmę tego. Ten gościu. Tego kierowcę trzeba. No nie jedzie w kółko w ogóle, co za gościu jest.
You wanna get shut up, huh?
<laughs> Zobaczcie, co on w ogóle... Ale gówno. Ale gówno i... Tylko czas straciłem. I życie. No i jak my się teraz dostaniemy? Do San Fierro. O, szkoda, że taksówy bym nie mógł złapać. Tam... Kurde no.
No złapiemy taksówę i jedziemy. Jedziemy do San Fierro. Yy, ale to chyba już będzie koniec. A to chyba będzie już koniec odcinka. Yy, ponownie dwie, yy, dwie misje na odcinek. Yy, ale co? Dzięki, dzięki, że oglądaliście. W następnym odcinku będzie już ciekawiej.
Oh, fuck you too.
I co? Do zobaczenia, narka!